Elo, elo, z tej strony Neo, wreszcie odcinek! Dzisiaj z nami jest?
Siemano, z tej strony Pyrok.
No, ja sam gram, ale on jest koło mnie.
<laughs>
No i mamy rowery. To nie? No i na początku... Czekajcie, czy ja jestem w dobrym worldzie? Czy ja jestem w tym? Muszę do tego pójść. Czy byłem w tym?
On cały czas mówił, jak się robi tak, żeby być na samym początku.
Tak, przed nagrywkami, ale jednak znalazłem to. O i ja wam pokażę, jakie mam fajne rowery.
Kiedy wrzucisz ten odcinek, który teraz robimy?
Dzisiaj?
O której godzinie?
Od razu jak... Jezu, tyle pokazania.
Od razu jak to nagramy.
Co? Tak.
<laughs> Nie wiem, czy wy widzicie na odcinku te lagi.
No nie wiem. Raczej tak. Nie tylko...
No bo jak byliśmy kiedyś, nagrywaliśmy to Paperio, pamiętasz?
Uff. No.
No to jak były reklamy, to my nie słyszeliśmy, ale oni słyszeli.
O kurde. Czekajcie.
Co się stało?
Uff. Dobra, mi się, bo mogliście mnie nie słyszeć, ale słyszycie. I to dobrze.
Lecimy!
Patrzcie, jakie mam fajne rowery. Gdzie? Mam taki, taki i taki.
O, i <laughs> nie zawsze to mówię, ale wbijajcie na mój kanał, ale nic nie nagrywam. Ale możecie zasubować, bo będzie mi miło, ale ja nic nie nagrywam.
Piszę, że vlogi.
<laughs> No ale będzie mi tak miło, nic nie nagrywam, ale będzie mi i tak miło, jeśli zostawicie subskrypcję.
Masz 3, 11.
Mhm.
Bo ja nie potrzebuję u niego subu. Bo jakby na przykład jednak... Co? A nie wiem. Chyba. Subskrybujcie też mnie, bo zbliżamy się na 1000.
No właśnie, a na 1000 co będzie? Piosenka 1000.
Nie wiem, co będzie.
Na 1000 możliwe, że wszystkie odcinki będą z kamerką. Ale raczej
No od tego odcinka, od odcinka z 1000 będą tylko kamerki. Nie będzie odcinków bez kamerki.
no to będzie no mocno, no bo no to jest chyba z 4 odcinki były tylko z kamerką.
Ej, ej, ej.
Był ten, gdzie mówiłeś, które odcinki polecasz, pierwszy odcinek z kamerką.
Dużo.
Kto to wyszedł?
Nikt. Niu, niu.
Palion.
Tak, palion wszedł. Bo w ogóle nie, jak już będę miał 19, 18 lat, to będzie odcinek z Palionem w Minecrafcie.
A, ale nie wiem.
Może mi
Czy ty do 18 lat będziesz nagrywał?
Co?
Czy ty do 18 lat będziesz nagrywał?
No tak. Jak to woda bije? Nie!
Ej, czekaj. A znasz coś takiego, Maciuś? Jeśli masz 5 zł i poprosisz mamę o kolejne 5 zł, ile będziesz miał złotych?
Ja to oglądam. Ale ty to oglądałeś w serii Minecraftowej?
Aha.
Ja też.
No ale ja myślałem, że on nie powie 10, tylko właśnie myślałem, że 5. No, dlatego, że mama mu nie da. Już tak myślałem.
No, nie, tak nie myślałem. Co to kuźde jest? Okej.
No to tego się chyba nie da przejść.
Da się. Patrz.
Jakoś się...
Łatwo.
O kurde.
Nie!
Co to? Woldy like Murder. Ile ten odcinek będzie trwał?
Długo. Dopóki nie przejdę 4 obbi lub nawet więcej.
20 minut.
Jestem jakiś porąbany, co nie?
No.
Dobra, nagram tego kilka odcinków.
A za ile będzie trzeci odcinek Pirat na bezludnej wyspie Diabła?
Jest przecież.
Ale trzeci!
No jest.
Jest?
Tak? Nie wiem sam.
Nie ma.
Nie wiem sam. <laughs>
<laughs> A za ile będzie czwarty odcinek, gdzie budujesz mechanizmy?
Nie wiem. Kiedyś na pewno.
Może za rok?
W grudniu gdzieś.
A.
Wtedy, kiedy są wakacje, będę nagrywał. Pamiętajcie, wakacje i serie są tak to.
No.
Dokończane lub zaczynane. I każda seria będzie...
No ej, napiszcie w komentarzu, czy wam się też trochę jak mi znudziły wakacje.
Mi się już znudziły. I ma rzeczy znowu nowe z Wojan Team.
Mi się
Chciałem wyprawkę szkolną.
A ja... O, a mogę powiedzieć widzom, że byłem na koncercie?
No mogłeś.
No,
Ja dałem... Nie!
byłem 18 sierpnia na koncercie Paliona, no. I kupiłem tam sobie koszulkę zieloną Palion i Lolo. I jeszcze sobie kupiłem oczywiście worek nowy szkolny. I jeszcze kupiłem dwa długopisy dla moich sióstr ciotecznych.
No, nie, nie. Stare. To co ja mam.
Tak. Te z lewkiem z 2023, a mi mama kupiła z 2024, ale niestety no ten normalny.
Nie, nie!
Ja sobie kupiłem Wojana.
On chyba mu brakuje z trzech rzeczy, żeby mieć całą wyprawkę szkolną Wojana.
Nie, czy więcej. O wiele.
Czterech.
Nie, więcej.
Piórnika mu brakuje, worka, plecaka, na śniadaniówki.
No, piórnika, worka, plecaka, bidonu. <laughs> Nadanówki. Nie bądź nubeckiem.
<laughs> Kiedy Nubek powróci?
O i w ogóle dzisiaj o 12 przyszła paczka. Czy o 12 byłem w sklepie. Bo musiałem kupić mleko.
<laughs> Ja to słyszałem, jak moja mama zrobiła. No i wiesz co?
Mamma mia.
Wiesz co? <laughs>
A, nie!
Ja się od razu w aucie zaśmiałem, bo stary poszedł po mleko, a nie wrócił.
Tak to było w aucie?
Tak. <laughs>
<laughs> Tak, mój stary akurat poszedł nie po mleko, tylko do pracy i wrócił o 20 pewnie. Tak jak wczoraj, wczoraj. Bo wczoraj był w Warszawie, a wczoraj był gdzieś tam.
Warszawa to moje ulubione, drugie ulubione miasto.
A jakie pierwsze?
No nie zdradzajmy im, gdzie mieszkamy. Czy im zdradzimy? Dobra, Częstochowa.
Co?
To najlepiej.
To ten.
Co? Przecież.
To nasze miasto, ale to jest takie brzydkie miasto, całe w budowie.
Ale jest ładne. Ale my nie mieszkamy w Alejach. My mieszkamy na poboczu.
Ja mówię, gdzie mieszkamy, bo za chwilę każdy mi będzie pukał do domu.
Ale ja nie powiem, ale...
Co to jest? Nie!
O i za 3 dni, czy nie wiem, bo Neo mówił mi, że za 3 dni będzie cała piosenka Czarny Władca wzywa mnie.
Nie!
O i czy będzie Jestem Czarnym 2?
Widziałeś, jak ja zginąłem?
Tak. I czy będzie Jestem Czarnym 2?
Nie. Nie.
Tego jeszcze nie.
<laughs>
Nie.
Szkoda, że nie mam kamerki.
<laughs> No. Nie, bo wtedy by nie zobaczyli moją twarz. Nie, bo ja bym siedział wtedy całkiem na poboczu. Ja bym tu się siedział.
<laughs>
Ja bym tutaj się skitrał albo tam, za komputerem.
Niu, niu. Ta za komputerem, tak to byś mnie nie słyszał. Bo ja jestem cichy. Cichy jak ptak.
Czarny władca wzywa mnie, którego
Tata ma prawdę we mnie!
No, mam nadzieję, że każdy widział trailer, dobijamy tam 1000 wyświetleń.
Jak będę miał 1000 subów. No.
Ale przecież już ten twój odcinek Zielona Warszawa ma już 74 tysiące wyświetleń.
Znaczy nie wiadomo jak tutaj, bo nie wiadomo kiedy on...
Czemu ty cały czas patrz. O dobra, i teraz tak nie zrobiłeś.
Nie, nie, nie! <laughs> Czekaj!
Oj! O, teraz trzymam kolorowankę, ale tego nie widzicie.
Skip klikam. Skip, bo miał...
Witaj w magicznej krainie Wojan Team. Cieszymy się, że trzymasz w swoich rękach naszą pierwszą w historii sklepu kolorowankę. Każdy dzień w Wojanowicach to nowa przygoda, pełna barw i radości.
Nie, nie.
A teraz możesz być częścią tego fascynującego świata. Przygotuj się na niezapomnianą podróż,
Nie, nie. Nie!
bo w środku kolorowanki czekają na ciebie ulubione postacie z wioski.
Nie, nie!
Dołącz do Wojana i wszystkich przyjaciół z Wojanowic w niezwykłych przygodach, które tylko ty możesz przeżyć kolorami.
Neon Power.
O!
To jeszcze chyba śnicie.
Co to?
Najlepiej skip.
Co to jest skip?
Że mogę skipnąć level. Nie, nie, nie.
Znowu to? To jest coś złego.
Już się boję. Już się boję. No, jednak się nie boję.
Czemu ty padłeś na muchomora? Chyba teraz jesteś zatruty.
Tam na pewno. Co?
A pamiętam, jak ostatnio tutaj w przeglądarce było hakerzy mogą oglądać to, co robisz? Ja to pamiętam.
Mi się to dwa razy wyskoczyło, jak ze mną byłeś i jak byłem sam.
No ej, ale to było trochę...
Muchomo! <laughs>
Ej, ale to było troszkę straszne wtedy.
No dlatego poszliśmy z tego pokoju, bo myśleliśmy, że są kamery. Neon Power! Nie, nie, nie!
Ten, co teraz bierze orzecha.
Po co ja klikałam to psy? Czarny władca wzywa mnie, po co on wzywa mnie, czego on ode mnie?
Czego ode mnie chce?
Czekaj, ja zaraz sprawdzę.
Co tak śmierdzi?
Chyba orzeszkami.
Coś śmierdzi. Coś pachnie.
Ej, ale możemy zdradzić, kto jest siostrą.
Jaką siostrę?
Kto jest twoją siostrą?
A, moja siostra. Moja siostra to jest JP Stable. Znaczy teraz to jest Uni Raven Hope.
Jak to?
Subskrybujcie, bo leci po 200 subów.
A jak właśnie... Serio, to jest teraz Unity Hope?
Co?
Teraz Unity Popę?
Nie, to było kiedyś Uni Raven Hope, ale teraz jest... Znaczy kiedyś było JP Stable, a teraz jest Uni Raven Hope.
Serio? Czemu?
No bo tak się nazywa w Star Stable. Nie, ja tego nie nagrywam, ale mam.
No, a ile ona już będzie miała subskrypcji?
Za chwilę 200.
Ale i tak ciebie nigdy nie przegoni. Robisz lepszy content, ona robi jakieś konie, a ty warto...
Tak, bo... Nie, bo ona teraz nagrywa grę.
Jaką?
Star Stable. Koniara.
Ale i tak to jest o koniach.
No. Chyba śnią. Nie, ja to robię motocyklem. Walić to.
O, właśnie on trafił ostatnio motocykla i teraz.
Dawno trafiłem.
Kiedy?
Dawno. Nara. Bam, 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 bam! Robię zielone i se tu latam!
Robię niebieskie i se tu latam.
Co?
<laughs>
Co? Co? Ja nie lubię fioletowego.
Co masz fiolet? Ostatnio mi mówili, że no lubię fioletowy.
No bo lubię. Nie, nie, nie.
O, czerwony. No to jest za trudne. Będziemy już chyba to 4 minuty robimy.
Czekaj! Czekaj! Ja to wiem, jak zrobić. Robię to stąd. Patrz, patrz. Patrz na to. Aha.
Denerwuje mnie ten level.
Na mnie też. Jakoś kiedyś go przechodziłem z łatwizną.
Spróbuj teraz też tak zrobić.
Nie! Nie! Lime. O, patrzcie! Musicie to słyszeć.
Ale co?
Czekajcie.
Nie, jeszcze za cicho. Co jest? A to G muszę podgłosić.
Co jest, co jest, co jest?
Ustawienia.
Mordo, co jest? Przeczułeś kamery. Cały kosmos.
G I. Czekajcie. Muszę to na max.
Ale czego się zaśmieje? To nie ten! Się ale to nie jest smutne dla mnie.
Tak? Aha, okej. Okay. Czekaj, jak to możliwe?
Ale co?
Przecież Climb kiedyś był inny, a nie, bo twój skok był inaczej. Tam, na pewno będę w to grał godzinę.
Jak na razie grasz 16 minut.
A. Ogólnie, jeżeli... Może, bardzo prawdopodobne to jest, że jutro będę miał kilka robuxów.
Jak to?
No i na coś wydam.
No i nagrasz odcinek, gdzie wydaje robuxy.
Tak.
<laughs> I jeszcze emotki, gdzie zamiast oczu masz pieniądze.
Jest! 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 I czarny motor! No i teraz miałem czarny motor, już nie mam.
O dobra. I tam było zniszczone.
Aha, no. Dobra, widzowie, ja już jestem.
Po jednej dramie.
Jakiej draumie? Wiesz co to trauma w ogóle?
Wiem, co to drama. Wielka kłótnia.
Nie?
Nie powiedziałem drauma, tylko drama.
A. Myślałem, że trauma. Ja mam traumę, której się chyba nigdy nie stanie.
Ej, ale ja wiem chyba, czemu w jednym odcinku było słychać taki głos hakera z Wojanowic, on mówił zniszcz. No pewnie tam leciał jakiś odcinek z Wojanowic w telewizorze.
Nie. Nie.
To czemu tak było słychać?
Nie wiem, może jakoś to dodało się. Uff. Czy to jest tak proste? Nie! Jest! To jest najprościejsza rzecz na świecie.
Czarny władca wzywa mnie, czego ode mnie chce, czego ode mnie chce. Czarny władca wzywa mnie, czego ode mnie chce.
Cały czas to sama śpiewasz.
Nie, to było coś takiego. Czarny władca wzywa mnie, czego
Czego on ode mnie chce? Po co wzywa mnie?
wzywa mnie, czarny władca wzywa mnie.
Wzywa cię do wody.
Tak, wzywa mnie do wody.
I ciebie teraz wciągnął.
Item. Dzięki za puchar i dzięki za jumpa. I teraz mam jumpa.
Zadżigam.
I patrzę, czekajcie. Patrzcie na to. Musicie to usłyszeć, bo chyba dopiero. Nie! No co jest?
Co jest, co jest, co jest?
No przecież kiedyś mi to działało.
Ej, tu jest ile w to grasz?
No i ile jestem na tej mapie? Coś to samo, co przed chwilą miałem. Czy to jest tak łatwe? Już doszłem do końca. 18 sekund? Znaczy minut? Jak to się stało?
18 minut doszłeś do końca?
Jak to się stało? Muszę... To nie ma. A przecież...
Dobra, chcesz, żebym ciebie uszczypnął?
Nie.
To nie.
Ała!
To nie jest sen.
Coś wiem. Co? On jest za 300 robuxów, za 300 robuxów, a ja go zdobyłem za darmo? Jak to możliwe?
Za 300 robuxów on jest?
No. Dobra. To jest woda. Myślałem, że jakaś lawa. Siema! Jestem Neo!
Roblox.
Jeżeli gracie widzowie ze mną, no to siema.
No pewnie by poznali twojego skina.
No nie wiem. Dużo osób.
Ale na początku...
A ja tylko chyba mam takiego hakerana. Wiecie, że prawie chyba cały ten skin jest płatny za Robuxy?
To jest tylko niepłatne.
No chyba tylko... Ej, dlaczego ja nie chcę siebie widzieć? No patrz.
Ej!
Ej, musimy zobaczyć, ile mój skin kosztuje.
Ej, właśnie. Musimy to zobaczyć.
A da się zobaczyć? Milioner.
To myślałam, że ty, ale sam robiłeś tego skina.
No bo ja sam robiłem.
A.
Milioner. W ogóle nie.
Ile tego kosztowało?
5 robuxów.
5 robuxów takie dzieło.
10 robuxów.
A co kosztowało 10?
Może. Nie, te dwie rzeczy kosztują 10. Bo jakbym tylko to kupił, no to bym nie miał rękawów.
To tylko te dwie rzeczy?
No te dwie rzeczy kupiłem.
10.
Aha. Teraz czerwona.
Ja będę twoim kalkulatorem.
Mini. Co?
Haker. Teraz hakera robimy.
Aha.
I robię.
Mini haker.
Te dwie to kosztowały 10.
Mhm. Ale te włosy ile kosztują? A nie, chyba ten mini haker jest za darmo.
No. To jest ten haker z miasta ING.
Tak?
Tak.
Ej no. On chyba ma...
No ej, jakbyście nie wiedzieli, ja byłem jeszcze 18 sierpnia na koncercie i byłem w Robloxie rok temu.
A, no nie byłem w Robloxie.
Ale tak, wiesz co to było? Patrz, jak było końcowa piosenka, czyli Zielone 2, to było
No tak było.
I nagle, nagle haker się pojawił i coś tam gadał do nas.
Mhm. Czekaj. Czekaj. Gdzie jest... Aha. Głowy.
Włochy.
O, widzicie? Patrzcie, jak wygląda Medosów.
I one były za darmo?
Nie, one są za Robuxy.
A.
Czekaj, jak one się nazywają? 2.0 napiszę.
2-0.
No, tak się pisze. Nie wiem dlaczego.
Coś, coś, coś.
No, już napiszę. 2.0. O. 2.0 włosy.
To są tylko włosy.
No. Włosy.
2-0. Ile świecznik kosztuje?
No i jeszcze na razie 10.
Osom.
60? Co? Co?
Nie widziałeś? 70.
70. No to na pewno haker jest za darmo.
No.
A ta buźka?
Ona jest za darmo.
Tak? Nie, ona nie jest za darmo.
Serio?
Ona nie jest za darmo.
Buja Sigmy wpisz.
Nie, muszę zobaczyć, jak się nazywają.
Buja Sigmy.
Tak! Buzia Sigmy. Łuka. Budowa.
Pisz gęba.
Ta!
<laughs>
<laughs> Gęba.
O.
Chin.
Z Chiny ty e e chy. Z Chiny tech.
To napiszę tech.
Z Chiny tech.
Nie, napiszę tech.
Chiny tech. Ja ci napiszę szybko z Chiny tech.
Nie, tech napiszę.
Z Chiny.
T, E, E, H. Dobrze napisałem?
Ja pamiętam, jak było Halloween i my zbieraliśmy te cukierki, pamiętasz?
No, a jak masz VIPa, to masz te auta.
No i ty właśnie miałeś to auto jedno, a ja tego...
Ale nie, bo jak masz VIPa, to masz wszystkie auta teraz nawet.
Tylko, ty tako... A. No i jeszcze pamiętam, jak było ten przedmiot halloweenowy.
Nie, no.
I się bawiliśmy w cukierek albo psikus.
No, ciekawe. Czekajcie. Ta tech.
I było... To?
Tech. Z Chiny tech. To jak Chiny? Z Chiny.
Chiny też! Czemu nie można z Chiny tech napisać?
S, H, I.
Chiny, <laughs> Chiny, Chiny.
A gdzie S? S. H.
I.
I.
<laughs>
H.
Chi.
I co dalej?
Ny, tech. Z Chiny.
Chin. Chin.
Z Chiny!
Ojcie. Z Chiny. Ile one kosztowały? 35.
Ale drogie. Czyli 105 robuxów.
105?
105 robuxów. Myślałem, że będzie drożej. Nie wartuję.
Znaczy ja myślę, że będzie taniej. Czekajcie chwilę. To my kończymy ten filmik. Widzimy się jutro.
Pa!